No witam Was wszystkich. Jesteśmy na serwerze Melonawkowej Ligi F1. Takowy serwer powstał. Link do niego znajdziecie w opisie, jeżeli nie zapomnę, w komentarzu, a także w sekcji społeczności na kanale. A powstał on, ponieważ powstawało coraz większe zapotrzebowanie na to, żeby po prostu oddzielić jakby sekcję ligową od głównego serwera Melonawki. No i tak jesteśmy w tym miejscu. Serwer jest od 1 lutego i od 1 lutego ruszyły zapisy do 8 sezonu z pewnym twistem. Już Wam go pokazuję. Otóż na początek są zapisy. Oczywiście, da. Jednakże, jak tutaj Marśmiało napisał, pierwsza jedenastka poprzedniego sezonu nie musi przechodzić tego systemu zapisów, dostaje wejście z automatu. Jednakże pozostali muszą próbować swoich sił, że tak powiem, na nowo. Ale jest też mały haczyk, ponieważ Foxman nie będzie z nami jeździł w kolejnym sezonie. Tak samo jak Maluch. Obaj przechodzą do sekcji sędziowskiej, będą pomagać przy rozdzielaniu pewnych decyzji. I dzięki temu między innymi właśnie Quench dostał się do tej czołówki, która nie musi się kwalifikować. Pozostali muszą wypełnić pewne restrykcje. Tak obecnie wygląda tabelka z czasami osób, które już spróbowały wejść do ligi. Wiem, że część osób będzie te czasy poprawiać, wiem, że parę osób jeszcze tutaj na spokojnie dołączy, ale również wy możecie to zrobić, macie czas do 15 lutego. A co musicie zrobić? Już wam pokazuję. Wchodzicie na nasz serwer ligowy i musicie po pierwsze podać swój nick, napisać, czy chcecie być kierowcą stricte rezerwowym, czy też nie. Podajecie swój kod Steam, abyśmy mogli sprawdzić wasz czas i wrzucacie screena właśnie, co udało wam się wykręcić. Ważne, to musi być nowo zrobiony czas. To nie może być czas sprzed pół roku, sprzed roku. Musi to być czas zrobiony w tym mniej więcej okresie, czyli od 1 do 15 lutego. Ale oczywiście z dowodem właśnie w postaci wyniku z time triala, tak abyśmy mogli ten czas po prostu porównać i wiedzieć, skąd ten czas jest zrobiony. Pokażę Wam tutaj na przykładzie Robka, jak to powinno wyglądać. Właśnie w ten sposób, to jest jego nowy, świeżo ustalony czas. Został on oczywiście zatwierdzony.
I tak to powinno po prostu wyglądać. Macie jeszcze ponad tydzień na zrobienie czegoś takiego. I tak jak mówiłem, najlepsza dziesiątka, najlepsze 10 czasów wchodzi do pierwszego splitu. Pozostali będą prawdopodobnie jeździć w splicie drugim. Dlaczego prawdopodobnie? Bo takowy drugi split planujemy. Jeżeli będzie oczywiście wystarczająca liczba chętnych. Będzie on jeździć w bardzo podobnym formacie co split pierwszy, z pewnym małym twistem. Najważniejszym twistem ogólnie jest to, że odchodzimy od tego, że sesja kwalifikacyjna w starym bolidzie, tym klasycznym, decydowała o odwróconym polu startowym do wyścigu głównego. Tego już nie będzie. Będzie normalna sesja kwalifikacyjna przed głównym wyścigiem i to ona będzie decydowała, kto z jakiego pola wyruszy. Oprócz tego wyścigi będą stricte 50% dla tego pierwszego splitu, tego głównego. Z kolei dywizja ta druga, która będzie jeździć w poniedziałki, będzie miała te splity 25, te wyścigi 25%. Jeżeli chodzi o kwalifikacje w rundach bez sprintu, ta najszybsza dywizja pierwsza będzie miała pełną sesję, czyli 18, 15, 12 minut. Druga dywizja będzie mieć jedną sesję 18-minutową. Punktacja zostaje taka sama, czyli punktuje najlepsza dziesiątka, nie ma punktu za najszybsze okrążenie wyścigu. I 90% przejechanego dystansu jest konieczne, aby mieć klasyfikację do tabelki po prostu. Oprócz tego, po 15 lutego, jeżeli tabelka będzie wyglądała tak jak tutaj mniej więcej, że będzie tutaj no nie może dwóch, ale kilku kierowców w bardzo zbliżonych czasach, może dojść do tak zwanych repasaży. Będzie to oznaczać to po prostu, że ci kierowcy będą musieli spotkać się i przejechać ze sobą jakiś wyścig, abyśmy mogli sprawdzić ich tempo bezpośrednio na torze, na własne oczy, co da nam informację po prostu, kto z nich jest najlepszy i kto naszym zdaniem nadaje się do dywizji pierwszej, a kto do dywizji drugiej. Oprócz tego są wprowadzone role szefów zespołów. Coś, co już w zeszłym sezonie staraliśmy się wprowadzić, teraz to będzie troszeczkę rozszerzone, bo osoby te będą miały częściowy, ale wpływ na to, kto będzie jeździć w ich zespole w danym sezonie. Oczywiście będzie się to tyczyło raczej dywizji pierwszej, niekoniecznie drugiej, ale kto wie. Niczego się tutaj na nic się takiego powiedzmy nie zamykamy. Za drugą dywizję będzie odpowiadać Power, za pierwszą dywizję będzie odpowiadać Mar. Także jeżeli macie bezpośrednio do nich jakieś pytania, no to śmiało możecie tutaj na naszym Discordzie ligowym prosić ich o ewentualne informacje, jeżeli czegoś nie znajdziecie. Tak jak mówiłem, czas do 15 lutego.
No i to tak naprawdę tyle, co na ten moment możemy Wam pokazać, powiedzieć. Start sezonu planujemy na początek marca, mniej więcej ze startem prawdziwej Formuły 1 w Australii. Jaki będzie kalendarz, ile będzie miał wyścigów, to jeszcze wszystko będzie ustalone, ale spokojnie 3 miesiące rywalizacji będą, a później pewnie przerwa letnia, ale ogólnie nie wykluczamy może jakichś eventów w ciągu tygodnia, jeżeli będzie jakaś liczba chętnych na jakieś inne gierki, niekoniecznie edwardowskie, pozdro dla kumatych, no to kto wie, możemy się tutaj, myślę, zebrać w fajną społeczność, może każdy znajdzie też coś dla siebie. Na ten moment to tyle, mam nadzieję, że udało się w miarę szybko, treściwie powiedzieć Wam, jak będzie wyglądać ten 8. sezon ligowy. Zapraszam Was do zapisów, macie jeszcze sporo czasu. Ja się z Wami żegnam i prawdopodobnie słyszymy się już na początku marca razem z Marem na pierwszym wyścigu sezonu 8. Już mogę Wam teraz powiedzieć, że to będzie bardzo fajna, przemieszana stawka. Będzie kilka nowych twarzy, będzie na kogo rzucić okiem. To tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia już na początku marca. Pa, pa.